Premier powinien pojechać natychmiast do nauczycieli i siąść do stołu rozmów ze związkowcami. Nie obiecywać po zakończeniu protestu okrągłego stołu, tylko dzisiaj siąść do stołu. Do stołu i rozmawiać, przedstawić konkretną ofertę. Nie może z, e, umywać rąk i nie brać udziału w negocjacjach ze związkami zawodowymi, skoro etap, e, e, na którym już jesteśmy dzisiaj, ostrego sporu i potężnego strajku, największego od dziewięćdziesiątego trzeciego roku strajku w oświacie, nie został rozwiązany przez panią premier Szydło. Ona niestety nie dała rady, więc premier powinien wziąć te obowiązki na siebie. Nie dała rady minister edukacji, nie dała rady premier Szydło. Rolą premiera jest bycie odpowiedzialnym za w sytuacjach szczególnie kryzysowych. A mówienie o tym, zakończcie strajk i proponuję okrągły stół, nie jest żadnym rozwiązaniem problemu. Dzisiaj trzeba do, siąść do stołu, a nie proponować tego, co będzie w przyszłości. My na rozmowę o systemie edukacji jesteśmy otwarci od zawsze. Ale podam przykład z innej dziedziny, gdzie ja proponowałem dwa lata temu premierowi Morawieckiemu, żeby powołał okrągły stół, stół do spraw służby zdrowia, bo tam też jest bardzo wiele problemów. Na to odpowiedź była, że raczej oni sobie z wszystkim poradzą jako rządzący. Jak widać, nie poradzili sobie z problemami w służbie zdrowia, a problemy w oświacie tylko zaostrzyli. E, więc nie wierzę do końca w te obietnice, bo one są po to, żeby zgasić strajk, a nie po to, żeby zreformować polską oświatę. Jeżeli premier chce e, pomóc dzisiaj i zmienić tą rzeczywistość na lepsze, to powinien natychmiast siąść do stołu rozma- rozmów. Dobrą osobą jest do prowadzenia tych rozmów pani przewodnicząca Rady Dialogu Społecznego Dorota Gardias, która zna się na negocjacjach, zna się na dochodzeniu do kompromisu. Myślę, że warto ją jako mediatora w tym sporze po prostu zaangażować.